Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Skyrima, gdzie ruszamy dalej w przygodę w Czarnygłazie. Odkrywać nowe i pokonywać niepokonane. Tak, dokładnie. Więc udajemy się naprzeciw wszelkim naszym złym i niedobrym wrogom. Rozwalić głupie draugry. O. Chodź tu. Trochę? Nie wyszło. Aha. Chociaż na tego drugiego? Czemu nic z tego nie działa? Halo? O, dobra. Zginął. Chociaż tyle. Złoto. Może być. Może być? A, tu są dwa. Jeszcze ten. Może być. To, co przed chwilą słyszeliście, to najprawdopodobniej mój pies. Przepraszam, wybaczcie, nic nie poradzę, ale jak kijowo tego użyłam, ja nie wierzę. Lecimy dalej do przodu. Ku przygodzie. Mogłam praktycznie wszystko, a nie zrobiłam praktycznie nic. To się nazywa nie mieć nic w głowie, to znowu był mój pies. Wiecie, zwierzęta i te sprawy, nic nie poradzisz. I tak dalej, i tak dalej. Dobra. Różne. Złoty szpon. O, złoty szpon. Niedźwiedź, ptak, sowa. Tu miał być niedźwiedź. O, przepraszam was. Okej. Tu miał być ptak, a tu sowa. Dziurka od klucza. No i jest! Pięknie, cudnie, ładnie i w ogóle.
Który mi tak by the way mamy poziom, bo może... Okej. Przepraszam za wcięcie, ale w zdrowie. Teraz w kondycję, w zdrowie. Dobrze wiedzieć, że już mam nagle czwarty. Wzmocnijmy sobie oczywiście łucznictwo. Okej. Mogę to? O, mogę to! Wszystko jest. Pięknie. Lecimy dalej, będziemy mocniejsi, silniejsi. Będziemy w stanie zabijać. Dum, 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 nic tu nie ma. Lecimy prosto do... Wow. Nie no, serio, wow. To robi wrażenie. A nie chcę do potoku, chcę po moście. Czy ja w ogóle mogę używać magii jakiejś? Mogę w sumie, nie? A jak tam... No to tak jak coś, bo początki bywają różne. To ładnie zawsze wygląda. To tam, to tam. Poznaliśmy słowo mocy. A teraz wstanie ten debil. Wow, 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 wow. Nie wiedziałam, że to masz taki zasięg. No i już po nim. Ale szybko poszło. O jacie. Łatwo go było rozwalić. Smoczy kamień, złoto, żelazna tarcza. Okej. Wszystko pięknie, ładnie. Trucizna, drobny klejnot dusz. O, skrzyneczka, znaczy kuferek, przepraszam. No te topory bojowe to tak nie w 5, nie w 10 potrzebne, ale niech sobie będą. Ale lecimy dalej. Lecimy dalej. Do wyjścia. Otwórz się. Skała idzie w górę. Okej. Dalej ku wyjściu. Jest tu coś u góry? Nie ma. Jest kapliczka jakaś ładna, taka czaszka ludzka. No i kuferek. Ohoho, no to żeśmy się obłowili. I wyjście, proszę, jak ładnie. Prawda, że Skyrim? Skyrim. No i jak ładnie prosto do wyjścia. Okej, wyszliśmy.
Więc teraz w dół. Delikatnie. O! Okej. I w stronę Rzecznej Puszczy. Tak, teraz do Rzecznej Puszczy. Mamy tam w ogóle co do zrobienia. Trzeba... To też chcemy i to też chcemy. Okej, lecimy. No, cudowna noc, pochmurna. Jakby nie mogło być księżyca akurat. Się schmurzyło. Brzydko i nieładnie. Jakby była ładna noc księżycowa, to może byśmy jeszcze polowanie porobili. To nie, no bo kto poluje, jak ma mgłę wszędzie dookoła. Przecież nic nie widać, jak jest ta mgła. Zupełnie nic nie widać. O, Skype, nie zwracajcie uwagi. Cześć.
Jestem tylko ubogą staruszką, słonko. Nie musisz się mną przejmować.
Aha. No i nie będę, idę dalej. Spoko, nie martw się. Na twoje własne życzenie nie będę się tobą przejmować. Ty?
Pancerze Nordów mają dużo futra. Czasami to denerwuje Majka.
Mike. Okej. Śmiesznie się pisze jego imię, ale no to tak pasuje do tych kotów, tak? Kotami można ich nazwać? Dajmy na to. Już całkiem blisko do tej rzecznej puszczy. A fajnie by było coś upolować przy okazji, ale raczej się już nie uda, jak ja już tutaj widzę rzeczną puszczę. Ale słuchajcie, mostu ja nie będę szukać. Nie, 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 nie. My, jak to prawdziwy wojownik by uczynił, przejdziemy przez rzekę. O proszę, proszę, proszę bardzo. Nawet nie taka głęboka, ledwo do pasa sięgła. Może trochę zmarzła, ale ona da radę. Przecież to prawdziwy wojownik jest. Najprawdziwszy, najprawdziwszy wojownik. Okej, chodźmy oddać tego questa, zadania, czy jak tam zwać. Nasze wyzwanie i nasza przygoda została ukończona, a wyzwanie zakończyło się powodzeniem.
Przychodzisz. Udało ci się to znaleźć?
No jasne.
Jest! Dziwne! Zdaje się być mniejsze. Dziwne, co?
No bardzo.
Odłożę na miejsce. Nigdy tego nie zapomnę. Wiele ci z siostrą zawdzięczamy.
Dziękuję za... Dla niektórych to nic. Dla mnie jednak jest bardzo cenne.
A nie jest. Tak, tak. Ale ja ci teraz będę sprzedawać. Och, niechcący tam, no ale już trudno. Płaci się za swoje błędy, oj, płaci. Oj, ciężko się płaci. Przecież mogę ubrać te rzemieniowe już, no nie? I są lepsze. No jasne.
W porządku.
Coraz mniej akcesorski. No to w porządku. To jeszcze Faendala trzeba odwiedzić, który oczywiście jest w domu, do którego oczywiście nie będę mogła wejść, bo jest 2 rano, więc zaczekamy do tej 6. Ale się dzień śmiesznie przesuwa. Okej, jest ranek i Faendal oczywiście już sobie poszedł. Gdzie on poszedł? Gdzie weź ty łazisz, chłopie? Na łąki rano, co z naturą się komunikujesz?
Z pewnością nie ma w Skyrim piękniejszego.
Dawaj tu.
Doceniam twą pomoc. Weź to, proszę.
No jasne.
Nieco złota, które odłożyłem podczas pracy w tartaku.
No super. Nie chcę, żebyś ze mną szedł.
Do następnego razu.
Jesteś brzydkim, brzydkim elfem. Teraz zostało nam chyba udać się już tylko do Białej Grani. Więc lecimy tam. Prosto do Białej Grani. Ale ładna muzyczka. Okej, Białograń nadchodzę. Znowu ku przygodzie. Którędy teraz do Białej Grani? Biała Grań. Tu. O i ptaki śpiewają, o jak ślicznie. No ja nie wierzę, cudownie. Halo? Halo?
Halo. Gdzie mój jeleń? Co to było w ogóle? Gdzie mój jeleń, się pytam. Pierwszy raz w życiu mi tak Skyrima wcięło. No trudno, nie upolowałam jelenia. No przykro. Mam chyba jakieś problemy techniczne, bo... A dobra, ten już mnie bije. Uuu, ała. Nie upolowałam jelenia, ale mamy dwa wilki i ich skóry. Jeszcze jedną rzecz muszę zmienić. Tego miecza tu nie chcemy, ten chcemy. Ten. No niech będzie, że na razie z tymi ogniami dajmy go tylko pod dwójkę. Kondycja mi się coś nie odnawia. Halo. Co jest? Niechcący ściągnęłam sobie sama Skyrima na pasek. Ale dalej, co jest z tą kondycją? Czekajcie, mikstury kondycji. No, to chyba już. Jakbym ciągle miała jakiś łuk, ale napięty. Co nie? O, zaczęła się napełniać. Dobra, naprawiona. Jakoś to będzie. Już nie jest tragicznie. Jejku, ale Bóg, w ogóle co to miało być? Nie. Po prostu niemożliwe, jakaś masakra. No i jeszcze ta myszka. Dobra, będzie, miejmy nadzieję, że tylko jedno, tak? Tylko jedno, nie, nie będzie więcej, prawda? Wszyscy mówimy, nie będzie więcej wcięć w nagraniu. Tak. Tylko jedno. Na więcej się nie zgadzam. Jak ubiję kurę, to mnie zabiją strażnicy. Nikt mi nic nie powiedział, a ja zabiłam kurę. Jej! Chodźmy dalej. A, motylki, ale fajne. Mogę je łapać. Błękitny motyl złap. Ale niech sobie latają, takie śliczne. To co ja je jeszcze łapać będę? Dobra. Wiedziałam. A, nie! Wystrzeliłam w niego.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
Nie, przepraszam. Nie.
Nie.
Zmiażdżę cię jak robaka.
Przeprosiłam. Ja naprawdę nie chciałam.
Nie dasz mi rady!
To niechcący. Ja chciałam dołączyć do was.
Zaraz cię urządzę.
Chciałam wam pomóc z gigantem, a nie... A mogę coś chociaż z niego zebrać? A? A. Spróbujmy uciekać do miasta. Bo w końcu muszą mi odpuścić. No nie, nie mogą mnie gonić całą wieczność. Powiedzcie, że nie. A. Przestali. A teraz mogę z nimi zagadać, czy jak mnie zobaczą, to znowu będzie źle dla mnie?
Możemy ich unikać, jeśli nie będziemy pozostawać zbyt długo w jednym miejscu.
No a zresztą. Chcieli mnie zabić, co ja będę ryzykować, że będą chcieli znowu, no nie? Chodźmy do miasta. To lepszy pomysł.
Pojawił się przymrozek. Zimno.
Przymrozek w Skyrim. Normalnie nowość. Wcale nie tak, że ja na połowie tego świata widzę śnieg. O. Ja tu sobie poczekam z 2 godzinki.
Stać! Smoki szaleją, więc przejścia...
Znowu. Jednak było.
Dobra, ale będziemy ci patrzeć na ręce.
Okej. Patrzcie sobie. Moje rączki.
Zapłacimy, ile będzie trzeba, ale musimy mieć więcej mieczy dla cesarskich żołnierzy.
O ja, dla cesarskich.
Sama nie zrealizuję tak dużego zamówienia. Może schowasz tę swoją głupią dumę i poprosisz o pomoc Eorlunda Siwowłosego.
Dziecię wojny.
Ha, prędzej uklęknę przed Ulfrikiem Gromowładnym.
Aha.
Poza tym siwowłosy nigdy nie przygotowałby stali dla Legionu.
Jak chcesz. Wezmę tę robotę, ale nie spodziewaj się cudów.
Okej, super. Ej, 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 ty.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy, jeśli zgadza się.
No.
Muszę to robić, jeśli chcę być kiedyś tak dobra jak Eorlund Siwowłosy. Tak się składa, że właśnie skończyłam moje najlepsze dzieło. To miecz. Wykułam go dla Jarla Balgruufa Większego.
Mhm.
To niespodzianka i nie wiem nawet, czy go przyjmie, ale słuchaj, możesz zanieść ten miecz mojemu ojcu, Robertusowi Avenicci?
No spoko, spoko.
Jest zarządcą Będzie wiedział, kiedy wręczyć mu tę broń.
Zaniesiemy. No luz.
Dzięki.
Spoczko.
Rozejrzyj się.
Masz coś fajnego? Masz broń. Uuu. Daj to. Strój.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Ładniejsze buty. Tak? I nie mamy hełmu. W sumie tego sprzedam, ale nie będę nosić hełmu cesarskiego. Wolę chodzić bez.
Mówią, że na Helmut zapada smok.
Kupimy sobie jakiś kaptur czy coś.
Co sprowadza się na targowisko?
I to będzie spoko.
Szkoda, prawda? To zielonnik.
No.
Został posadzony w pierwszych latach istnienia Białej Grani.
Mhm.
Uczniowie Kynareth wyczuwali w nim coś świętego i odbywali dalekie podróże, by usłyszeć w jego gałęziach szum wichrów bogini. To oni zbudowali świątynię. Oczywiście ostatnio nie ma tu wielu pielgrzymów.
Mhm, bo trochę umiera.
Na wschód stąd jest ukryty gaj, w którym rośnie staroblask. To najstarsza żywa istota w Skyrim, a może w całym Tamriel.
Czyli drzewo, okej.
Drzewo w naszym mieście wyrosło z sadzonki tego drzewa. Wciąż widać bijącą z niego potęgę drzewa matki. Echo rozbrzmiewa nawet w jego nazwie. Myślałam o tym.
Mhm.
Takie drzewa tak naprawdę nigdy nie umierają, a jedynie zapadają w sen. Gdybyśmy mieli trochę soku z drzewa matki, moglibyśmy przebudzić jego dziecko. Ale nawet jeśli znajdziesz staroblask, nie zdołasz go nakłuć zwykłym metalem. Jeżeli chcesz pomóc, musisz najpierw zająć się wiedźmokrukami.
Ho.
Podobno stworzyły jakąś broń do składania wił w ofierze. Nazywa się zgubą pokrzyw. Sama ruszyłabym na poszukiwania, gdyby te wiedźmy nie przerażały. Twój duch jest silny. Poprowadzą cię wichry.
W sumie to...
Znajduje się w gnieździe wiedźmokruków, zwanym Sierocą Skałą.
A. Nie no, fajnie, <laughs> tylko chyba wiedźmokruki to jeszcze nie dla mnie.
Ach. Przydało nam by się jakieś mikstura odporności na ogień, czy coś. No, bo wieźbokrugi to jakoś zawsze mnie przerażały właśnie. Ja nie chcę chyba z nimi do końca gadać.
W takim razie nic?
Nie mam najmniejszej ochoty, no hej.
Co ma oznaczać to wtargnięcie?
No tak, tak, ale ty brzydka.
Jarl Balgruuf nie przyjmuje teraz gości.
Mam wieści z Helgen.
Cóż, to wyjaśnia, dlaczego strażnicy cię przepuścili.
W takim razie kto to
Odejdź.
No, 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 idę, idę.
Jarl będzie chciał z tobą osobiście porozmawiać.
Po co na mnie krzyczałaś? Siema.
Więc w Helgen udało ci się zobaczyć smoka na własne oczy.
Ach. Tak.
A Ismira, Irileth miała rację. Co teraz powiesz, Proventusie?
Mhm.
Czy nadal mamy wierzyć w potęgę naszych murów w obliczu smoka?
Ale on się kołysze. O, przestał. Ach.
Powinniśmy natychmiast wysłać wojsko do Rzecznej Puszczy. Jeśli smok czyha w górach, to to miejsce jest najbardziej zagrożone.
Jarl Falkred uzna to za prowokację.
No tak.
Będzie myślał, że szykujemy się, by dołączyć do Ulfrika i go zaatakować.
Identyczna zbroja i buty.
Dość!
Wyglądamy tak samo.
Nie będę stać bezczynnie, gdy smok pali me włości i masakruje moich ludzi.
Ale będę kiedyś wyglądać lepiej od ciebie.
Irileth, natychmiast wyślij oddział do Rzecznej Puszczy.
Tak, Jarl.
Proszę o
No jasne.
Tak byłoby najlepiej. Dobra robota.
Mhm.
Udało ci się mnie znaleźć z własnej inicjatywy. To była wielka przysługa dla Białej Grani. Nie zapomnę o tym. Proszę, weź to w dowód mojego szacunku.
Super.
Możesz zrobić dla mnie coś jeszcze.
No jasne, tylko
To zadanie odpowiednie dla kogoś o twoich talentach. Chodźmy znaleźć Farengara, mojego nadwornego czarodzieja.
mógłbyś mówić trochę szybciej.
Zajmował się sprawą związaną z tymi smokami, plotkami o smokach.
Okej, dawaj, prowadź. Ty, tak na szybko.
Pracuję od Adrianny?
Tak, tak, dokładnie.
Ach tak, to musi być ta broń dla Jarla. Biedne dziewczę, tak bardzo chciała udowodnić, że się nadaje. Przedstawię to Balgruufowi, gdy będzie bardziej... Dziękuję. Proszę, przyjmij w zamian tę garść monet.
20? Serio? 20?
Niech nie Jarl wyznaczył nagrodę za bandytów.
No.
Rzuć okiem na ten dekret, jeśli chcesz wiedzieć więcej.
Okej.
Jeśli jest jeszcze coś, w czym mogę ci pomóc, daj mi znać.
Przyszłam.
Farengarze, chyba znalazłem kogoś, kto może ci pomóc przy projekcie ze smokiem.
No jasne, ale mówcie szybciej.
Idź i przekaż jej wszystkie szczegóły.
A więc Jarl uważa, że możesz mi się przydać. A tak, pewnie chodzi mu o moje badania nad smokami.
Nie, serio?
Tak, przydałby mi się jakiś kurier. Gdy mówię kurier, mam na myśli kogoś, kto przeszuka niebezpieczne ruiny, by odnaleźć dla mnie starożytną kamienną tablicę, której może tam jednak w ogóle nie być.
Mhm. Okej.
Prosto z mostu, co?
O.
Lubię, gdy ludzie nie zadają zbędnych pytań. Po co i dlaczego? Lepiej zostawić to innym, prawda?
No.
Ja dowiedziałem się, że w Czarnygłazie jest pewna kamienna tablica, czy też smoczy kamień, który podobno zawiera mapę smoczych cmentarzysk. Idź do Czarnygłazu, znajdź tablicę, która znajduje się na pewno w głównej komnacie i przynieś mi ją.
Przed chwilą mówiłeś, że może jej tam w ogóle nie być. Ale masz.
O! Smoczy kamień z Czarnygłazu! Udało ci się go znaleźć! Widać, że ulepiono cię z innej gliny niż tych prostaków, których zazwyczaj przysyłał mi Jarl.
Mhm.
W tym miejscu kończy się twoje zadanie, a zaczyna moje. To będzie bardziej umysłowy wysiłek, tak często w Skyrim niedoceniany. Niestety.
Aha. No więc chodźmy.
Farengar!
Jeden bardzo.
Farengar, musimy iść. Nieopodal dostrzeżono smoka. A ty chodź z nami.
Smok! Ależ to interesujące! Gdzie go widziano? Co robił?
Na twoim miejscu traktowałabym to nieco bardziej poważnie. Jeśli smok zaatakuje Białą Grań, nie wiem, czy zdołamy go powstrzymać. Ruszajmy.
Mhm.
Ojciec mówi, że jestem za mały, żeby ćwiczyć mieczem, więc trenuję.
Mówi, że przybywasz z zachodniej wieży strażniczej.
Tak, mój panie.
Powiedz mu to, co mnie. To o smoku.
Zgadza się.
No.
Widzieliśmy, że zbliża się od południa.
<laughs> Fajnie z tą tarczą macha.
Ojciec mówi, że jestem za mały, żeby ćwiczyć mieczem, więc trenuję pięściami.
Dobra, spierdzielaj, słyszałam.
Co on zrobił? Atakuje wieżę strażniczą?
Co za dziecko. Idź sobie, idź.
Nie, mój panie. Krążył na horyzoncie, kiedy wychodziłem.
O.
W życiu tak szybko nie uciekałem. Byłem pewny, że się na mnie rzuci.
Dobra robota, syn. Resztę zostaw nam. Idź do kosza Zjedz coś i odpocznij. Zasłużyłeś na to. Irileth, lepiej weź strażników i idźcie tam.
Rozkazałam żołnierzom zebrać się przy bramie głównej.
Dobrze. Nie zawiedź mnie.
Nie chcę iść z tobą. Serio nie chcę iść z brzydką.
Nie ma czasu na ceremonię. Znów potrzebuję twojej pomocy. Idź z Irileth i pomóż jej w walce ze smokiem.
Muszę?
Udało ci się przetrwać w Helgen, więc masz większe doświadczenie ze smokami niż reszta z nas.
Tak, uciekając przed smokiem w kajdankach. Masz rację.
Ale nie zapomniałem, że udało ci się odzyskać smoczy kamień dla Farengara.
Mhm. Chociaż tyle.
W dowód uznania poinstruowałem Avenici, że możesz nabyć nieruchomość w mieście. Przyjmij ten podarek z mojej osobistej zbrojowni.
Mhm. Super.
Powinienem się przyłączyć. Bardzo bym chciał zobaczyć tego smoka.
Nie, nie mogę ryzykować.
Okej, z Irileth mamy się spotkać przy wieży, ale... Chodźmy na razie przed twierdzę. Tak.
Mogę sobie poradzić ze zbójami, ale ze smokami?
Okej. Zobaczmy, czy możemy awansować, czy coś. To jeszcze nie czas, czyli... Okej. Więc tym oto pięknym akcentem naszej cudownej Zajry i w sali towarzyszy, która wygląda jak odwrócona łódka i...
Strażnicy w Smoczej Przystani mówią, że Jarl zawdzięcza ci pomoc.
Co?
W imieniu Białej Grani dziękuję ci.
Super. Idę sobie z waszej drogi, chociażby przez wodę, bo mnie zamęczycie. Okej. Tym cudownym widokiem ja się z wami żegnam. Lajkujcie. Jeszcze raz, chwila. Więc żegnam się z wami. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!